Pamiętaj, że to ty jesteś facetem i to do ciebie należy zaproszenie dziewczyny na randkę, podejście do niej, zagadanie, dotknięcie ją, tak? Wprowadzenie dotyku, pocałunek, zaproszenie ją do siebie do mieszkania, czy wproszenie się do niej, pocałowanie jej, czy doprowadzenie właśnie do sytuacji łóżkowej, do seksu. To do ciebie należy. Ty jesteś facetem i ty musisz to zrobić. Ona się nie nachyli i nie powie ci pocałuj mnie, bierz mnie. Ona się nie rozbierze i nie siądzie przed tobą okrakiem, tak? Nie, to się nie wydarzy. Ty jesteś facetem i to ty musisz zainicjować, to ty musisz zapoczątkować. A bardzo wielu z was tego nie robi, tylko czekacie, aż kobieta sama powie ci, żeby się pocałował, czy żeby się rozebrał. To w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach się nigdy nie wydarzy. Ty musisz to zainicjować, dlatego zrób to i patrz, jak reaguje. Jeśli reaguje dobrze, to idziesz dalej. Jeśli reaguje źle, no trochę się cofasz i ponawiasz próbę za jakiś czas, ale to